Dzień dobry Polsko, witam Cię bardzo serdecznie na dzisiejszym live'ie w temacie Polek na emigracji, więc jeżeli jesteś Polką, która mieszka za granicą, myślę, że ten live będzie właśnie dla Ciebie, bo dzisiaj moim gościem będzie moja partnerka, która mieszka w U S A. Opowiemy dzisiaj o tym, dlaczego podjęła taką decyzję o wyjeździe z kraju, ale opowiemy również o tym, jak czuła się, kiedy wyjechała na tą emigrację i jaką szansę zauważyła właśnie w Forever, ponieważ firma Forever jest to globalny biznes działający w stu sześćdziesięciu krajach na całym świecie i zaraz właśnie u nas jest godzina czternasta w Polsce, w Stanach u mojej partnerki jest godzina siódma rano, więc to będzie taki motywacyjny poranek dla osób, które mieszkają właśnie za oceanem. Także moi drodzy, dajcie przede wszystkim znać, czy dobrze mnie słychać, bo dzisiaj testuję mikrofon. Wczoraj na live troszkę były pogłoski, słyszałam, więc spróbujemy dzisiaj z mikrofonem, więc będę wdzięczna, jeżeli napiszecie na czacie, czy jest ok, czy, czy, czy słychać wyraźnie. I czekamy na Anię. Dzisiaj Anię będę troszkę wypytywać, także Aniu, <coughs> zapraszam Cię na live'a. Dobrze.
Dzień dobry.
Witaj Aniu, good morning everyone. U Ciebie jest poranek, poranek, także ja mówię, że dzisiaj u Ciebie zaczynamy takim porankiem.
Zgadza się.
Daj proszę tylko znać, czy dobrze mnie słychać.
Ja słyszę cię bardzo dobrze.
Dobrze, ja Ciebie również, mam nadzieję, że internet nam nie będzie płatał figlów. Aniu, dzisiaj naszym tematem jest, no właśnie, Polki na emigracji i Ty jesteś taką Polką na emigracji. Obecnie mieszkasz pod Chicago w Stanach Zjednoczonych. Powiedz proszę, co sprawiło, że podjęliście taką decyzję z rodziną, żeby się wyprowadzić i ile lat mieszkasz już właśnie za granicą?
Więc witajcie tutaj, moi drodzy. Tak jak Gosia e, powiedziała, siódma, siódma rano e, wybiła. E, To prawda, mieszkam jeszcze pod Chicago, e, natomiast w najbliższej przyszłości się to zmieni. E, Natomiast e, Gosia zadała dobre pytanie odnośnie tego, co sprawiło właśnie, że e, wyjechaliśmy. Powiem Wam chyba impuls. E, Tak naprawdę ja w Polsce byłam bardzo spełnioną kobietą. E, Pracowałam w ośrodku specjalnym, więc ja się tutaj realizowałam e, z każdej strony. No i nagle, wiecie, po prostu jakby e, przyszedł taki pomysł, e, że może byśmy coś zmienili, a to był też taki czas, że nasza córa e, miała wtedy po prostu osiem lat. Jak ten pomysł wpadł, to ona miała tam e, siedem. E, Więc stwierdziliśmy, że po prostu co nam szkodzi e, spróbować, a mój mąż miał e, praktycznie od e, ch- od młodzieńczych lat e, tutaj statut e, uregulowany emigracyjny, w związku z tym to była taka e, swobodna, e, mógł się swobodnie przemieszczać, więc po prostu stwierdziliśmy, że to jest dobry czas, bo ona jest jeszcze mała, więc e, wejdzie w ten angielski i tak dalej. No i po prostu widzicie, do odważnych świat należy.
Szalona, szalona kobieta, dokładnie, szalona kobieta. Powiedziałaś, Aniu, że w Polsce czułaś się już bardzo spełniona, tak? Że gdzieś tam zawodowo um, osiągnęłaś ten pułap. Coś nam ucieka, więc Aniu, mam nadzieję, że internet będzie ok. Natomiast dobrze.
Ja cię bardzo dobrze słyszę.
Jaka była, um, jakie było Twoje doświadczenie, kiedy wyjechałaś do Stanów? Czy tam za granicą e, czułaś, że możesz się dalej rozwijać zawodowo?
Ech, To słuchajcie, to już było w tym roku minie dziewięć lat. Sama nie wiem, kiedy to po prostu minęło. E, Natomiast e, to było ogromne zderzenie z rzeczywistością, dlatego że mamy Stany przedstawiane właśnie w telewizji, e, w mediach e, społecznościowych, więc miałam jakąś takie, wiecie, miałam, e, moje, miałam zwizualizowane, jak to tutaj to życie e, wygląda. No a po przylocie, y, no, okazało się, że tak naprawdę jest zupełnie, zupełnie y, inaczej pod wieloma względami, bo ja nie mówię, że pod każdym, e, pod każdym względem. Natomiast co dla mnie było takie właśnie takim szokiem, tak? Bo ja byłam młodą dziewczyną, tak? Miałam trzydzieści jeden, e, miałam trzydzieści jeden lat. E, wiecie, w Polsce pracowałam w ośrodku specjalnym, więc tak jak Gosia powiedziała, ja po prostu byłam spełniona, bo zawsze jak coś robię, to robię to na sto procent. A tutaj nagle, słuchajcie, przyleciałam i, e, i ten obraz Stanów, który miałam, okazało się, że jest bardzo dużo, słuchajcie, w szczególności kobiet, e, które właśnie są sfrustrowane, e, takie, e, nie do końca, powiedziałabym, nawet zadowolone z tego, co się dzieje, e, dlatego że one w Polsce też miały cudowne życie, przyjechały tutaj, no i musiały się łapać każdej pracy, no żeby się po prostu najzwyczajniej w świecie utrzymać, tak, no bo albo przyjeżdżały same, albo z, z rodziną. E, no i okazało, wiecie, z drugiej strony to jest piękne, tak, bo żadna praca nie hańbi, e, i to jest super, ale z drugiej strony właśnie taka frustracja, bo rozumiem, że można przez krótki okres czasu coś takiego robić, ale e, jeżeli ktoś miał inne wyobrażenie i inne takie cele i marzenia życiowe, tak, no bo zawsze jest American Dream, e, a tutaj się okazuje, że to wygląda zupełnie inaczej, no to to jest po prostu ciężkie do przeskoczenia.
I myślę, że bardzo często taką barierą, nie wiem, czy się, Aniu, ze mną zgodzisz, jest przede wszystkim bariera językowa, prawda? Jak to było u Ciebie?
Tak, to jest, pra- to jest prawda. E, U mnie cały czas właśnie, słuchajcie, bo to tak jest, jak się mieszka e, tutaj w okolicach Chicago, to jest chyba jedna z największych Polonii e, na świecie. E, W związku z tym tak naprawdę nie jest ci potrzebny ten e, język e, angielski, z tego względu, że możesz korzystać e, ze wszystkich usług w języku polskim, cokolwiek chcesz załatwić, to e, korzystasz w języku polskim. My nawet miałyśmy e, z córą kiedyś taką sytuację, że wiecie, jesteśmy w amerykańskim markecie, podchodzi do nas ktoś z obsługi i po prostu słyszy, że my mówimy po polsku i ta osoba też mówi po polsku i to jest po prostu super. No ale z drugiej strony tak naprawdę nie musisz po prostu posługiwać się tym e, językiem, e, bo jesteś w stanie najzwyczajniej w świecie wszystko załatwić.
No właśnie, ale powiedziałaś, że jesteś jakby w tym obrębie, ale e, czy zgodzisz się ze mną, że jest to w pewnym sposób ograniczenie, tak? No bo okej, tam gdzie są Polacy, tam się dogadasz, tak? Ale no właśnie, ty ambitna kobieta, jeżeli chciałabyś gdzieś się wybić bardziej zawodowo, e, czy ten język był tą barierą?
Ależ oczywiście, jak najbardziej. Tak, był, był. E, Ja jestem w trakcie właśnie teraz tutaj wychodzenia totalnie z mojej strefy komfortu, e, więc ten angielski też jest e, na bardzo tutaj e, wysokim poziomie w moich celach i w moich celach życiowych, więc ja się tutaj zresztą nie, niebawem będę pojawiała, również po angielsku.
Dokładnie, więc zobaczcie, kochani, e, fajnie powiedziałaś, że ten impuls był u Ciebie, żeby coś zmienić, why not, tak? American Dream e, był zawsze przedstawiany, że tam jest sielskie, anielskie życie i nagle zderzenie z rzeczywistością, że Ty, kobieta spełniona, nagle nie możesz się dalej rozwijać. E, Okej, żadna praca nie hańbi, ale nie po to wyjechałaś do Stanów, tak, żeby teraz e, łapać się każdej pracy, tak? Gdzieś tam ten obraz był inny. I em, powiedz mi w takim razie, e, Aniu, e, co sprawiło, że Ty się w ogóle otworzyłaś na network marketing?
Zgadza się.
Jak to Forever przyszło do Twojego życia?
To był też totalny przypadek, chociaż e, mówimy, że nie ma przypadków, tak, no bo nie ma przypadków, e, tak miało być. E, u mnie zaczęło się od produktu. Ja po prostu dostałam prezent, bardzo szybko rozkochałam się w produktach z tego względu, że widziałam efekty na sobie, na moich najbliższych. No i po prostu zaczęłam, e, zaczęłam polecać to dalej. I e, też takim punktem zwrotnym był wyjazd na, e, na taki zjazd jakby światowy. To akurat było czterdziestolecie e, firmy, z którą współpracujemy. No i to był w ogóle kosmos, jak zobaczyłam to na własnej skórze, przeżyłam energię tych ludzi, więc rewelacja.
Pięknie. E, Kolejny widzicie, wczoraj rozmawiałam z Magdą, Magda powiedziała, że od produktu się zaczęło, teraz Ania, że od produktu się zaczęło, to jest naprawdę bardzo ważne.
Zgadza się.
Natomiast, e, no właśnie, my mówimy o tym, że Forever jest to międzynarodowa firma, że działa w stu sześćdziesięciu krajach i właśnie na przykładzie, Aniu, Twoim, e, to jest taki namacalny dowód tego, że e, nie musisz znać języka, żeby robić biznes na całym świecie, tak? Ty dzisiaj mieszkasz w U S A. Jakbyś mogła powiedzieć em, takie korzyści, em, które najbardziej Ciebie przekonują do tego, żeby robić biznes Forever? Co takiego dla Ciebie jest najważniejszego w tym biznesie?
Dla mnie osobiście najważniejsze jest to, że można to robić zdalnie, tak? Że można to robić e, z pozycji telefonu czy z pozycji e, komputera, z tego względu, że właśnie możemy się przemieszczać i możemy być w, da- w dowolnym miejscu na świecie. E, A dla mnie to jest po prostu istotne z tego względu, że właśnie niebawem wybieram się do Polski, gdzie już się po prostu nie mogę doczekać. E, No i po prostu zabieram swój biznes ze sobą, tak? Przemieszczam się samolotem i
Dokładnie. I ja, mhm. Ja lubię mówić, Aniu, o tym, że no właśnie, Polki na emigracji często wyjeżdżają za pieniędzmi, tak, że chcą tych pieniędzy więcej. Bardzo często, kiedy rozmawiam z Polkami, które mieszkają za granicy, ta decyzja była spowodowana tym, że mąż na przykład dostał szansę lepszej płatnej pracy, czy to fizycznej, budowlanej, no i ta rodzina pojechała za mężem. I te kobiety bardzo często właśnie są takie opuszczone i ja uważam, że ten biznes dla takich osób jest idealny, bo Ty możesz robić ten biznes z osobami z Polski, tak? Powiedz mi właśnie, Aniu, jak Ty łączysz ten biznes? Czy u Ciebie to jest tylko em, robienie tego biznesu z em, Polkami, które mieszkają w Stanach, czy tylko w ogóle z Amerykanami? Jak to wygląda u Ciebie?
u mnie to jest bardzo ciekawa, e, bardzo ciekawy temat, natomiast to nie będzie akurat na dzisiejszego live'a. My jeszcze do tego tutaj z Gosią e, wrócimy, z tego względu, że tak jak powiedziałam, ja produkty poznałam e, dziewięć, no niespełna dziewięć lat temu, osiem i pół roku e, temu i, e, i od razu się w nich e, rozkochałam. E, W związku z tym e, przez wiele, wiele lat, e, przy- jak e, tutaj korzystałam i polecałam produkty, no to to było w skali globalnej, tak? Tutaj było, e, miałam rozbudowany zespół, e, tutaj działaliśmy generalnie w czterech krajach e, świata, e, więc jak najbardziej globalnie, po prostu gdzie jest, gdzie, <laughs> gdzie mamy znajomych, to możemy oczywiście produkty polecać, tak? Bo polecamy, dzielimy się e, tym, z czego my jesteśmy najbardziej po prostu zadowoleni.
Dokładnie. I w kolejnym live'ie będziemy mówić, jak to wygląda technicznie, tak? Bo to jest też ważne, żeby pokazać, tak, jakie tu są ograniczenia.
Tak.
A w trzecim live'ie będziemy mówić też o naszych narzędziach, tak? O tym, dlaczego Ania zdecydowała się na współpracę. Ale dzisiaj chciałabym, żeby wybrzmiało z tego live'u to, jakie możliwości daje ten biznes. My z Anią poznałyśmy się poprzez social media. Ja dzisiaj, kiedy działam w social mediach, mam takie poczucie, że naprawdę tu nie ma żadnych ograniczeń, bo często ludzie mają takie blokady, nie wiem, czy się, Aniu, ze mną zgodzisz, że ja nie będę miała z kim tego robić, ja nie będę miała komu tego polecić, tak? I teraz patrząc, jaki ten biznes jest globalny, zastanówmy się, czy mamy chociaż jedną koleżankę, która mieszka w Stanach, chociaż jedną koleżankę, która mieszka w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, w Norwegii. To są takie najbardziej popularne destynacje, gdzie tam jest najwięcej Polaków, tak? Czy ta koleżanka nie chciałaby żyć na godnym poziomie? Czy ta koleżanka nie chciałaby na przykład wykorzystywać kompetencji, które ma właśnie w takim biznesie międzynarodowym? My z Anią dzisiaj współpracujemy. Ania ma godzinę siódmą, my mamy godzinę czternastą. Ja jestem w kapciach, a robię biznes międzynarodowy. I Aniu, chciałabym, żebyś na koniec powiedziała takie dwa, trzy zdania dla właśnie Polek, które mieszkają za granicą, które być może czują się opuszczone, takie mm, słowa wsparcia, że jest naprawdę niesamowite rozwiązanie dla nich.
Też oczywiście, że jest i my jesteśmy tego przykładem, tylko właśnie warto wyjść ze swojej strefy komfortu i postawić przede wszystkim na siebie, dlatego że my nie jesteśmy idealne i niektóre rzeczy po prostu musimy odpuścić, ale pamiętajmy tutaj, moje drogie koleżanki, panie, pan, panowie, być może też nas tutaj oglądają, że naprawdę, że my mamy taki potencjał, a my Polacy mamy niesamowity potencjał, który możemy wykorzystać właśnie tutaj poprzez współpracę z firmą Forever, podczas, poprzez współpracę właśnie w Network Marketing. I to jest, powiem Wam, niesamowite, że po prostu zabieramy telefon, jeżeli część osób pracuje z pozycji komputera, czy zabieramy komputer i po prostu się przemieszczamy, tak? Czy po Stanach, czy po Europie. I to jest, wiecie co, jest też niesamowite, że nie wszystkie osoby, bo tutaj to jest też bardzo trudny temat w Stanach odnośnie sytuacji emigracyjnej. No i właśnie, nawet jeżeli ludzie nie mają uregulowanych takich statutów, nie mają nadanych numerów rozliczeniowych, również jak najbardziej mogą polecać po prostu produkty i, i mogą budować siebie.
Dokładnie. Więc moi drodzy, jeżeli jesteście taką właśnie osobą, która mieszka za granicą, to współpraca z nami będzie, myślę, fajnym rozpoczęciem, ale pięknie na koniec chciałabym nawiązać do tego, co powiedziałaś, że my Polki mają, mamy niesamowitą moc. Kochani, w Forever działa w stu sześćdziesięciu krajach, w czterdzieści sześć lat na rynku, ponad, myślę, że setki tysięcy partnerów biznesowych i wśród zarządu G L T, czyli takich najlepszych liderów, są dwie Polki, dwóch Polaków, czyli Asia z Szymonem, Monika Walkiewicz. W P A K dwadzieścia, czyli takiej czterdziestce najlepszej w Polsce, jest kolejna Polka, więc to pokazuje, że my naprawdę Polacy mamy co pokazać i nie bójmy się tego. To, że jesteś za granicą i przez kilka lat nie żyłaś w swoim zawodzie, w żaden sposób nie ogranicza cię do tego, żebyś przestała wierzyć w swoje marzenia. Masz to coś, bo my mamy to we krwi i warto to, kochani, wykorzystywać. Więc bardzo dziękujemy Wam za dzisiejszego live'a.
Tak jest.
Za tydzień w czwartek opowiemy właśnie o tym, jak technicznie to wygląda, jakie to jest proste, jak to, co powiedziałaś, Aniu, te takie mm, uregulowania prawne, w jaki sposób to działa. Więc jeżeli interesuje Was ten temat, to bądźcie z nami za tydzień, a za dwa tygodnie opowiemy o tym, dlaczego właśnie Forever Business Club, tak, jest właśnie zespołem, w którym warto działać globalnie. Więc moi drodzy, jeżeli macie jakieś pytania, odezwijcie się do Ani. Ania tutaj emigracyjnie na pewno jest osobą kompetentną, która Wam pomoże, podpowie, zachęci, pozwoli Wam też podjąć tą decyzję. Natomiast pamiętajcie, że czas ucieka, warto tą decyzję podejmować, więc bardzo dziękujemy za live'a i życzymy Wam dzisiaj pięknego dzionka.
Ja również.
Pozdrawiamy.
I smacznego pączka.
Dokładnie tak. Pamiętajcie o aloesie, żeby wypić aloes po pączku.
<laughs> Zobaczcie, co tutaj stoi.
Dokładnie tak.
Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy, kochani.